I to był taki dzień, który zaważył o moim życiu gdzieś tam. Ja w 2003 roku w ogóle się nie zastanawiając założyłam fundację. W 2004 otworzyłam tu warsztaty, zaczęłam je utrzymywać. Fundacja się rozrastała, dostałam 1% i cały czas myślałam o tym, patrząc tu na te piękne ziemie, które ksiądz miał, że tu by trzeba było wybudować taki ośrodek, żeby oni mieli piękne warunki, żeby były pomieszczenia, żeby były pracownie. Ja to od początku wiedziałam, bo ja ich znałam, ja wiedziałam, kiedy oni się cieszą, że powinni mieć teatr, że powinni mieć komputery, że powinni mieć takie piękne sale, gdzie będą malować, rysować. Oni tu mieli, tylko tam było ciasno. Także ja od początku wiedziałam, dla kogo to buduję. To jest w ogóle najważniejsze, po co to buduję. Bo ja znam tych ludzi i jak oni są sami, to się pogrążają, zapadają gdzieś te swoje choroby. Oni są uszkodzeni na stałe. Zresztą mają te choroby zapętlone różne, mają padaczki, mają depresje różne, to mają różne takie uszkodzenia. I są przestraszeni, jak są sami. I to są tacy ludzie, co nawet nie umieją prosić o pomoc. I są dorośli, często nie mają rodziców, to są często sieroty społeczne. A ja zauważyłam, że jak ja z nimi jestem, oni już mnie znali, jak przychodzę, to nigdy w życiu się nikt tak nie cieszył na mój widok jak oni. To też jest urocze, to jest niezwykłe uczucie dla człowieka. I ja widziałam, że oni mogą chociaż chwilami być szczęśliwi i uśmiechnięci. I wiedziałam, że to warto, żeby nie wiem, co warto. No i co? Ktoś mi mówił, tu mi kaktus jak wybudujesz. Z czego? Z 1% i co? I pozbieraliśmy. Ludzie są kochani, za co bardzo im dziękuję. Wpłacali nam pieniądze i myśmy z tych pieniędzy wybudowali ten ośrodek. Nazywa się Dolina Słońca. Z połowy tego ośrodka korzystają podopieczni księdza Isakowicza Zaleskiego. Połowę ja tutaj utrzymuję. I to trwa już długo, no, 10 lat, nie? Od tego pomysłu. A jeszcze chodziłam z nimi, zawsze mówiłam, wiecie co, to jest takie ładne pole, a wiecie, wybudujemy tutaj taki dom dla was, to będzie wasz. Jak to się będzie nazywało? I co prawda to jest na wzgórzach, oni mówią, Ania, bo tu jest zawsze słońce, bo tu jest rzeczywiście tak, że nawet jak deszcz pada, to tu słońce jest, nie wiem, na czym to polega. I to jak to się będzie nazywało? To się będzie nazywało Dolina Słońca. I oni to wymyślili i zrobiło się tak, myk i jest, bo trzeba marzyć. Bo świat jest piękny, nie? Tylko trzeba to zobaczyć. Ludzie są kochani, tylko trzeba w nich to często obudzić, nie? Bo oni nie wiedzą, że są kochani, a chcą być dobrzy. No i ja na tym bazując, tak te 15 lat prowadzę tę fundację mimo wszystko. Mimo wszystko ją prowadzę.
Ludzie niepełnosprawni intelektualnie są godni miłości. Naprawdę należy im się godne życie. I mimo, że będzie ciężko, to mimo wszystko warto zrobić wszystko, żeby oni się mogli uśmiechać. No i stąd mam tę fundację i tak działam. Każdy człowiek potrzebuje się przytulić, popłakać z kimś. To są ludzie, którzy świat pojmują sercem bardziej. Oni mi pokazują, jak bardzo człowiek potrzebny jest człowiekowi. Dobro promieniuje. Wystarczy się rozejrzeć. Anna Dymna.